Hej wszystkim, z tej strony Soła, to jest program Gościnnie. Dzisiaj ze mną jest
MsPatiBoy?
mister MsPatiBoy. Zapraszamy.
Oczywiście.
Dobra, mister Patty, myślę, że możemy już grać i nagrywać. Mam nadzieję, że, że ten, że mapka nam podejdzie, mimo tego, że przed chwilą mówiłeś, że coś średnio.
No dobrze.
Ale, ale wiesz co, jeszcze, jeszcze jedną rzecz zrobię, bo, bo mam, kurde, poziom dźwięku.
No średnio.
O, o, czekaj. O nie, a gdzie się da te ich głosy wyłączyć?
Eee, mówisz o tym, jak oni gadają, tak?
Głos. Włącz, wyłącz głos, włącz głos B. O, zastosuj. Dobra, wyłączyłem. Chyba teraz nic, nic już nie będą gadać i możemy sobie dalej nagrywać. Dobra, mister Patty, mister MsPatiBoy, zaraz się tutaj wypytamy o wszystko, jak to bywa w gościnnie, tylko czekaj, bo mam...
Okej.
O kurde. Ha, ha, ha. A, nie mogłem sobie odpuścić tej sytuacji. Yy, dobra, pierwsza sprawa, na którą zwróciłem na uwagę na twoim kanale, jak go sobie przeglądałem, bo oczywiście zawsze kanały, przy, prze, znaczy twój kanał już przeglądałem swoją drogą. Ale przed nagrywaniem gościnnie oczywiście przegry-, yy, przeglądam dodatkowo. I zauważyłem, że ty masz bardzo dużo filmów, ponad osiemdziesiąt, tak?
A, to dobry pomysł. E, tam dużo, niektórzy mają więcej, na przykład ty masz dwieście siedemdziesiąt.
Za to widzów masz o wiele mniej, o wiele mniej. No ja mam akurat czterysta ponad już. Yy, nie wszystkie udostępnione, <laughs> ale mam dużo.
No właśnie. No, ale no masz sporo tych.
No, chodzi mi, chodzi mi konkretnie o to, że masz mniej widzów niż filmów i, i co się dzieje, co o tym myślisz? Co, co...
To znaczy, ja tu nagrywam tylko dla przyjemności, więc nie, nie patrzę na tą liczbę.
Znaczy wiesz, to ja już nie pytam, czy patrzysz, czy ci smutno z tego powodu, czy nie, tylko bardziej z, jak myślisz, skąd to się bierze, że akurat, yy, że akurat przy tylu filmach masz, no.
A je... Mm, nagrywam strasznie stro, trochę stare gry, więc y, no trochę ciężko o jakby zachęcenie innych osób.
No wiadomo, jak się nowsze robi, nowsze robi, to zawsze jest ciekawiej. Znaczy, nie, nie, znaczy źle powiedziałem, nie jest ciekawiej, tylko <laughs> łatwiej widzów, bo akurat to, czy jest ciekawiej, to zależy od tego, kto co lubi oglądać, nie?
No tak.
E, widzę, że nagrywasz Spidermana dwójkę, tak?
Ja już kończyłem.
Raymana, moje ulubione ten, gry zręcznościowe, znaczy Rayman, Spiderman akurat nie.
Już kończyłem.
A teraz Spidermana jakiegoś nagrywałeś ostatnio, widziałem.
O. E, nagrywałem, już przeszedłem.
To który to jest? To jest ta dwójka, tak? Co się skończyła?
Tak, ta dwójka.
A pierwsza twoja seria to to Devastation?
Tak.
Devastation, bo tam widziałem, że masz na Devastation masz największą liczbę wyświetleń na tych wszystkich filmach. Możesz coś o tej grze, grze powiedzieć?
No bo pierwsze filmy, więc...
Co to? Co to za gra?
Devastation?
No.
To znaczy, no, ty mówisz o wyświetleniach. Tam jest najwięcej wyświetleń, bo mało osób to nagrywało i, i ogólnie, no, stare to były filmy, znaczy to są nadal stare filmy, ale no mało kto je ogląda, bo to stara gra.
A gra jakaś jest wybitna? Znaczy, bo no właśnie, no u ciebie to jest naj, najbardziej...
Mm.
Kurde, no zmów mnie, co jak się śmieszne coś mi zrobili. Yy, u ciebie to są tak jakby najbardziej popularne firmy, filmy z tego, co widziałem.
Mm. No to niby faktycznie tak, ale to jednak
Dlatego się zastanawiam czemu, nie? Czy to jest jak... Bo ja akurat gry nie znam, nie kojarzę nawet, nie wiem jak ona wygląda za bardzo.
To jest... Devastation to strzelanka jest.
Aha.
To było wydanie, czekaj, w dwa tysiące, w dwa tysiącym roku i to jest o przyszłości o dwa tysiące dziesiątym roku.
Ale strzelanka jaka, taki F P S, strzelanka taka jak Max Payne, że się idzie i strzela, czy taka strzelanka jak Team Fortress, że się biega po mapie i strzela?
Jakie To znaczy to jest bardziej fabularnie, więc to jak jakby bardziej Max Payne.
Aha, dobra, dobra, czyli coś takiego.
Tu nie ma żadnych wątków pobocznych czy coś w tym stylu. Cały czas...
Dobra, widzę, że jeszcze w to Fable całe grałeś. Jak ci się ta gra podoba?
No.
Bo mi ona nie podeszła, powiem ci, miałem pecha do niej. Podobno, pod, podobno nie, nie strzeliłem, o co w niej chodzi, bo ja zacząłem grać, byłem jakimś tam smykiem takim małym.
Dlaczego? No.
Biegałem tam po tej, po, po... Jakieś questy były w stylu uratuj przyjęcie, bo osy, pamiętam coś takiego, osy zaatakowały, a potem...
No tak, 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 to tak się zaczyna.
A potem było... Jacyś kolesie coś kradli z jakiejś szopy.
No i trzeba było ich nie dopuścić do tej szopy.
No i jak coś to, to zobaczyłem, wiesz, a tam ktoś pisał epickie R P G, coś tam, coś tam, nie? I ja stwierdziłem, że...
A bo to dopiero później się to rozbudowuje. No to wiadomo, że się nie zaczyna od najlepszego.
No dobra, ale ja my odniosłem takie wrażenie, że to jest gra dla dwunastolatków, nie? A ja liczyłem na bardziej takiego Baldur's Gate'a. <laughs> Nie, no wiesz, o co chodzi.
No, to się to nie, to się jednak zawiodłeś.
No i się bardzo zawiodłem i aż se podarowałem.
Ale ja się bardziej zawiodłem na tych nowszych częściach. No to jest jeszcze gorsze niż pierwszy. Pierwszy, mój pierwsza, pierwsza część jest najlepsza. Chyba że teraz wyjdzie jakaś kolejna i będzie lepsza.
Och. Kurde, zabijają mnie tutaj ciągle ten źli ludzie.
Ale... A ja jakoś tutaj cisnę, ale nie wiem, czy ty jesteś lepszy ode mnie, czy...
No powiem ci, że mm, nie wiem, a jaki masz nick?
Czy jak?
A to jesteś zaraz za mną, ale zaraz mnie wyprzedzisz.
O nie, jestem, jestem pod tobą.
Bo z tego co widzę, to ja tutaj nic nie robię. Wziąłem sobie technika, bo technikiem lubię grać w każdej grze.
No, też uwielbiam technikiem.
<laughs> Ale powiem ci, że jakoś mi to tutaj nie wychodzi. Zwłaszcza, że ten rodzaj rozgrywki jest dość taki średni raczej.
No. No ale trudno się spodziewać po, dar po darmowej grze.
No nie no, y, jeśli chodzi o Team Fortress, to ogólnie gra jest zajebista, tylko problem jest w tej, w tej mapce i w tym. Ja bym wolał na przykład zdobywać punkty, przynajmniej się coś dzieje, przepychasz, jakiś musisz coś zaplanować, spuszować trochę, nie? Wybudować działko, obronić.
No tu w pewnym stopniu też musisz puszować, żeby odzyskać swój punkt kontrolny.
Mm, ale tu jest taki miazga na tym środku, że nie wiadomo co się dzieje w ogóle na serwerze.
Też nie lubię tej mapki, ale to ty to wybrałeś.
No samo się wybrało, bo już ja nawet nie wiedziałem co to za mapa, niestety na w tym.
Nie,
<laughs> W Team Fortress nie orientuję się za bardzo jak się, jak się mapy nazywają, mimo że już kilkadziesiąt godzin w tą grę przegrałem.
nie, nie zrzucając na ciebie winy, ale to twoja wina. <laughs> Ile masz już nabitych?
No nie wiem, no jedną postacią tam, no nie wiem, no sto, dwieście, nie więcej.
Ach, to dwieście, spoko. Ja mam chyba tylko sześćdziesiąt.
Dobra, wróćmy do twojego kanału. Jak ja teraz gram, bo mówisz Spidermana skończyłeś, to już pewnie coś planujesz, nie?
To znaczy mam zamiar dokończyć tego, to co nie dokończyłem, czyli Medievil.
Medievil. Aha, aha, to jest ten koleś taki chudy, taka szkapka.
Tak, bo to było... Tak, tak, taki kościotrup.
Ale tu wybuduję działko, to będzie pomysł, mam mistrz. No oczywiście, najlepszy pomysł.
A gdzie ty w ogóle jesteś? Gdzie ty się budujesz?
No nie wiem, ja włażę po mapie, a wezmę pyro i tyle, załatwię wszystkich, pozabijam. Będę się tutaj męczył działka.
No wcześniej grałeś Pyro i teraz tak szukam tego Pyro, gdzie tu jest sou, a to...
Nie, wcześniej grałem tym, scoutem. Ale tu się pyro przyda, bo tu jest tyle tych,
No tu jest bardzo łatwo chyba Pyro.
tyle spajów, że masakra. O fuck. No nie. I mnie tak pobili, że już bym się najlepiej to bym się zabił. Samobójstwo bym popełnił. Da się tutaj popełnić samobójstwo?
Eee, nie wiem, chyba, chyba się nie da. Przykro mi.
Dobra, a, a ten... Mm, może mi powiesz taką rzecz, o którą chyba zawsze pytam.
Zawiodłeś się. O, zabiłem grubego.
O którą chyba zawsze pytam, ale to jest bardzo ciekawe. Skąd, skąd wzięło się to, że nagrywasz? I czemu nagrywasz?
Czemu nagrywam?
Mhm.
E, trudno tu jakiś poważny argument, ale to po prostu chyba się wzięło po prostu z nudów.
Aha, tak sobie stwierdziłeś, że se grasz i ponagrywasz, powrzucasz, tak?
Zwyczajnie z nudów. No i pokażę innym po prostu, jak, jak, jak ja przechodzę. Żeby mogli zobaczyć też,
A kogoś zobaczyłeś, że tak robi, że ten, że w ogóle zacząłeś? Fuck. O nie.
że co, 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 jeszcze raz.
Masakra. Do, pytam się, czy kogoś zobaczyłeś, że nagrywa tak, czy tak nagle na to sam wpadłeś?
To znaczy, no oglądam tu dużo osób, oglądałem i...
No bo w sumie zacząłeś już w tym, w maju zeszłego roku, nie?
No tak, no. Ale to były dopiero początki.
Więc, więc wtedy to nie, to, a, no nie było jeszcze aż tak popularne.
No nie. Ale oglądałem C T S G i, i w pewnym stopniu mi się spodobało później. On coś tam mówił o tym, że, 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 mu się to, że mu się strasznie to podoba i, i jakby miał teraz jeszcze raz to coś tam, no był, mówił, wywodził się na ten temat, już nie pamiętam dokładnie, co on tam mówił, ale powiedział, że, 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 że on coś tam, że ma z tego przyjemności, nie robi tego dla pieniędzy.
No.
No i później też e, obejrzałem tego całego J J Jokera, nie? No to zaczęło się wszystkiego od tego całego Minecrafta, no bo kolega tam do mnie, a dawaj zagramy, no, no dawaj zagramy sobie w tego Minecrafta, a ja mówię, co to za gra?
Mhm. Aha, a w Minecrafta rozumiem, że grałeś, tak?
No i podał mi tu kanały, ja w ogóle nie wiedziałem w ogóle co to YouTube, bo ja z tego YouTube'a często nie korzystałem.
Mhm.
Dla mnie YouTube to była taka mm, bardziej muzodajnia, coś muzodajni.
No.
Nigdy nie pomyślałem, że ktoś może nagrywać i wrzucać gry z komentarzem.
No tak, no YouTube dla różnych osób zależy co kto ogląda, to potem YouTube dla niego całkiem inaczej, wiesz. Inne filmy mu się wyświetlają w polecanych. Nawet nie wie, co to tutaj za świat.
No i ja tak jakoś to zacząłem.
O fuck, ale na typa wylazłem, sorry.
Zac- e, stworzyłem sobie konto, zasubskrybowałem tego całego C T S G i J J Jokera.
No. Mhm.
No i, no i tak to leciało przez kilka miesięcy, e, aż e, usłyszałem J J, aż J J Joker powiedział, że, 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 że nagrywanie to przyjemność i każdy może nagrywać.
Aż stwierdziłeś, że sam może coś.
No to mówię, dlaczego ja nie mogę nagrywać?
Jak każdy, to każdy. Dokładnie. Kto ci zabroni, nie?
Jak, dlaczego ja nie mogę nagrywać? No to popatrzyłem, czym to nagrywać, czym to w ogóle, jak to się tym zająć, czyli to zajęło mi kilka dni, tam trzy cztery dni, żeby na ogarnięcie tych programów.
Mhm.
Znaczy ja nadal te programy ogarniam, ale to już jest co innego wtedy, a teraz.
No to zawsze, wiesz, zmienia się programy.
No, no.
O fuck, ale bym wjechał teraz w nich.
No, szkoda, przegraliśmy.
Czekaj, bo mam ich za plecami, biegam i mnie heavy nie widzi.
No i, i dlatego szczerze mówiąc nagrywam.
<laughs> A, nie zabiją mnie, ale zezoki.
A ja, a ja uciekam, a ja uciekam, ale, ale zginę.
Aj, kurde.
Ach, dogonił mnie.
A, mógłby się tryb mapy zmienić, ale wydaje mi się, że na tym serwerze chyba się takie rzeczy nie dzieją.
E, nie wiem.
No ale to nic, dobra, to jedziemy dalej, nie? I mówisz, że tak się twoja przygoda na ten z nagrywaniem zaczęła.
No oczywiście, że tak.
No a co, a co teraz sądzisz o polskiej scenie?
No.
Zagrajmerów?
E, to zależy o jakich ci chodzi. O tych, co dopiero wchodzą, czy o tych, co już jakby siedzą w tym.
O tych, co są, to o tych, co wchodzą i tak dalej.
No to o tych, co... Znaczy ogólnie YouTube bardzo miło, mi, dla zagrajmerów bardzo miło.
No.
Szkoda, że mało dziewczyn jest, ale to już inna bajka. Zagrajmerek, jak to się mówi, tak?
Ale dostali na, na dwa baty, żeśmy wzięli typa. No mów dalej. Zagrajmerek ci za mało, tak?
I...
Więcej byś chciał zagrajmerek.
No, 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 no bo to mało jest, szczerze mówiąc.
Jakie zagrajmerki kojarzysz?
Więcej jest zagrajmerów. Zagrajmerki, jakie kojarzę, to jest Magdalena Maria Monika i Miss Kremówka.
No.
Jest jeszcze tam jakaś dusio, jest dusiowata.
Miss Kremówka. Nie kojarzę Miss Kremówki, ani Tusiowatej.
No bo one kręcą Minecrafta i dlatego ty możesz ich nie kojarzyć.
A, to rzeczywiście, no to nie kojarzę. Ale Magdalenę Marię kojarzę. Ale całej reszty nie.
No chyba każdy ją kojarzy. kojarzy.
Ja jeszcze kojarzę na przykład Eurolę kojarzę. Bo ma bardzo spokojny głos taki.
Eurole? Tak. Ale nie oglądam jej, więc za dużo na niej temat nie powiem.
No ona tak wrzuca raz na, raz na miesiąc. W przerwie między chyba szlabanami. <laughs> To jest w ogóle dość zabawne dla mnie.
<laughs> Spoko.
No ale nic. No ale tam jak wrzuci, to ja tam jej vlogi patrzyłem, co ona tam sobie coś sobie mówi.
Po co to w ogóle nagrywać na miesiąc?
Tak, nas, taka jest, no vlogi.
Vlogi? Chyba wszyscy oglądają, tylko, tylko te vlogi.
No bo ja nie, ja ogólnie, ja nie oglądam w ogóle Zagrajmy Wy, wiesz, let's play to, wiesz, ja nagrywam swoje, swoje czasem obejrzę, jak są jakieś, jak są jakieś śmieszne, to sobie lubię czasem wspomnieć, na przykład jak z jogurtem grałem, ale czekaj, kurde, no nie mów mi, że mi ucieknie.
No to wiadomo, nie będziesz jeszcze jakichś innych oglądał. To by ci... Oj, dobrze.
Nie ma szans.
Dobra, poszedł.
O!
No i chciałem powiedzieć, że ten, no ale tak cudzych, no nie oglądam, chyba że właśnie jest albo jakiś taki krótki film czegoś innego dotyczy niż zagrajmy, wiesz, jakiś montaż, klip czy coś, to obejrzę, albo, albo jak przegląd YouTube'ów, to tam czasem, no to muszę, nie? Znaczy muszę jak muszę.
No to wiadomo, znaczy nie musisz, ale no...
No to są, to przeglądam, ale też nie, nie patrzę na cały, bo to wiesz, trwa pół godziny, to ja bym tam pół życia spędził na przeglądaniu jednego tego, do przeglądu. Ale sobie zerkam. Ale vlogi to na przykład wolę całe. Znaczy jak są jakieś spoko, to sobie bardziej dłużej już ten nie oglądam. Co tam, co tam ktoś ma do powiedzenia, chyba że pierdzieli bez sensu, to go wyłączam od razu.
Tak jak ostatnio z tą emeryturą, tak?
A tak, to, to, to się zdenerwowałem, to mnie po prostu rozjuszyło, no ale nic, no zdarza się.
Ja też trochę, jak to zobaczyłem.
Czasem też się, czasem się, czasem się denerwuję, ale, no ale nic, no tam potem widzę, że ten, ten youtuber coś tam zmieniał ostatnio na swoim kanale.
Ja nawet nie wiedziałem, że taki kanał może być. Ja tego całego youtubera chyba se kojarzę, nie wiem czy nie jest z mojego miasta, ale tak może mi się tylko wydawać, może podobny z twarzy.
Może. Może jak ja byłem ostatnio na Eslu, to się mnie ktoś tam pytał. Chyba któryś z adminów, nie pamiętam który, że właśnie z jakiejś innej imprezy mnie kojarzy gamingowej, a to była pierwsza w życiu moja. Ja mówię, że nie, że chyba nie bardzo.
Tak?
<laughs> No ale fajnie, fajnie. To dobrze być rozpoznawalnym, nawet jeśli się nie, nie było na imprezie.
A dużo osób cię rozpoznawało i tam mówiło cześć, sou.
<laughs> Nie. Nie, no co ty. Nie, nie, nie.
Nie?
Takie rzeczy to tylko w filmach. Jeden chłopak do mnie, ten, ale tylko, że jakoś tak, tak było na sali i oni schodzili, ja nie słyszałem dokładnie, co on mówi, a on mówił sou. A ja kurde sou?
A wiem, widziałem wtedy, jak trzymałeś tą kamerę, oni schodzili i tak i oni tam machali.
No i on coś gadał do mnie, ja nie wiedziałem, co on gadał do mnie. I, a, a on gadał do mnie sou, sou, czy, czy ja jestem sou, nie? A, a kompletnie nie słyszałem, co mówi i tak mówię, co? Co? <laughs> Nie, ale ten, ale jakoś i nagle, i jak, jak już zrozumiałem sou, to mu powiedziałem tak, tak, sou. Ale on poszedł dalej, wiesz, a, a, a ja jakoś nie, nie, wiesz, byłem zbyt zdezorientowany, byłem w szoku, że ktoś mnie rozpoznał i nie zatrzymałem go, żeby sobie pogadać, co tam ciekawego jest do tego, co tam ciekawego ma do powiedzenia. A tak to nie, tak to nie.
Zdarza się.
O, ale żeśmy powygraliśmy i jestem drugi, bo teraz byłem Pyro i dużo spaliłem kolesi.
O, wygraliśmy. O kurczę, ale ty mnie wybiłeś. Ja zmieniam teraz na Pyro. Tak nie może być.
Ehehe.
Ja cię muszę wyprzedzić.
No, trochę do przodu pojechałem, trochę do przodu pojechałem. To jadę znów Pyro. No, dobra, o czym myśmy gadali? Aha, o zagrajmerkach.
A, już Pyro nie wezmę, kurde.
O zagrajmerkach, no to jadę euro, tą De Eurolę. W ogóle co za nick De Eurola? Jakby nie mogło być samo Eurola. Nie mogłoby być, fajnie brzmi.
A niektórzy właśnie tak dodają D. D.
No.
Nie wiem, czy to jakieś po prostu skojarzenie z angielskiego, że przed, przed czymś jak stoi D w jakimś słowie, to musi być. Tak.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może bo nick był zablokowany. Eurola i ten. Kogo jeszcze kojarzę?
No mój też był zablokowany i musiałem M S sobie dostać, dodać.
Mm. M-Joykę kojarzę. Ale tylko dlatego.
A ja sobie nie kojarzę na przykład jej.
Średnie filmy kręci. Strasznie. Ogólnie, jak to po, jakby to, jakby to powiedzieć, ma Ma duże szanse, bo jest dość ładną dziewczyną i nie, da, nie ma, <laughs> nie ma co ukrywać.
Aha.
Znaczy ja tu się nie powinienem wypowiadać, bo ona ma chyba z szesnaście lat. Teraz będzie, że jestem pedofilem, no ale czy ktoś jest ładny, czy nie, to widać. Nawet jak jest różnica wieku. No więc myślę, że mogłaby tam trochę chłopców na YouTubie popodrywać, nie? I, i dużo subskrypcji zdobyć. Problem jej jest taki, że filmy, które wrzuca, są dość złej jakości. Znaczy słabe to technicznie jest.
Ale chodzi o bardziej dźwięk czy obraz?
Obraz, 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 audio i tak dalej. Tak,
A to na co ona kręci? Bardziej gry, czy bardziej jakieś...
a jakiegoś Half-Life'a, tam coś, no jakieś takie właśnie, no jest to takie dość rozsypane i, i też trochę vlogów kręci i jak wiadomo te vlogi się kręcą, znaczy jak naj...
A często to wypuszcza?
Miała tam jakąś przerwę, bo jej telefon spłonął, wpadł pod pociąg, czy nie wiem, co się tam z nim stało.
Aha.
To nie kręciła, to trochę zainteresowanie jej kanałem spadło, ale tak to ten, tak to kręci. Z tego co widziałem przynajmniej, bo mówię, ja tych kanałów nie śledzę, ich jest tak dużo, ale gdzieś tam czasem zerknę. Mówię, zobaczę co tam słychać. No i wiesz. A, koleś spłonął. No i kurde, bo się tak biję mocno, wszystkich zabijam tutaj na mapie, że aż, wiesz, straciłem ten, straciłem, o czym mówiłem? Mówiłem o M J C.
Rachubę czasu. No.
No i mówię jakościowo, i te vlogi też, kurde, jakościowo średnio wypadają. Właściwie we vlogach to różnie bywa, nie? Znaczy, to nie ma znaczenia, czy niby, czy to jest dobrej jakości, czy nie. Ale wydaje mi się, że jak się na jej vlogi patrzy i na jej materiały, to no tak trochę niechlujnie są zrobione, no. Ja, ja coś takiego odczuwam i moim zdaniem mimo...
A, a po samym wyko- wykonaniu?
No, kurde, musiałbyś to zobaczyć. No trudno, nie, nie wiem, nie, nie jestem na tyle specjalistą, żeby się tu wypowiadać na, wiesz, aż tak szeroko na ten temat, nie?
Aha, no dobra.
Jak, jak, co tam brakuje. No czegoś, czegoś tam brakuje ewidentnie i dlatego jest taki duży problem u niej, mi się wydaje, z tym, yy, z tymi widzami. Mimo tego, że mówię, wrzuca te materiały i tak dalej. Jeszcze się zastanówmy, zejdźmy już z tej dziewczyny.
Dobra. E, mówiłeś, że przeglądałeś mój kanał, no i co tam zauważyłeś?
Yy...
Coś cię sku- skusiło, czy coś?
Zauważyłem, że w Devastationie miałeś ten, miałeś yy, masakrę z tym, z szumieniem. Yy, miałeś chyba nieuziemiony komputer, bo tak buczało.
No, tam był strasznie.
Ale ten...
Nie wiem, mój komputer się nie zmienił <laughs> w ustawieniach.
Nie? No to nie wiem, to może miałeś rzeczywiście coś bardzo słabo ze słuchawkami.
Możliwe. Bardzo możliwe.
No i ten, i, i to zobaczyłem, a potem sobie sprawdziłem te nowsze materiały i ten, no i mówię, no to, to zwróciło moją uwagę, że, że ten, że kurde, masz ten, masz bardzo dużo filmów, ale, a, a bardzo mało, no, że masz mało, w porównaniu do ilości filmów masz mało widzów i to jest aż dziwne, bo nawet jakby te filmy były złe, a nie są złe, są całkiem niezłe, nie? Po prostu, no let's playe jak let's playe, nie? Nie, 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 mówię, nie wsłuchiwałem się, ale
To znaczy ja uważam, że moje, że moje filmy są jeszcze nie, nie, nie do końca dobre, bo na przykład dźwięk jest za cicho.
no coś tam, wiesz, pewnie jest do dopracowania, ale kurde już z samej ilości, no. Że ci ludzie jak wchodzą, to No to i tak by zasubskrybowali, nie? Jakiś tam ich procent. No i wyświetleń też mało miałeś. Nie wiem, możliwe, że... Bo co jest tak, że jak YouTube... Czasem można mieć kanał i po prostu YouTube nie, nie wyświetla go użytkownikom nigdy, nie? Musisz linka mieć.
No chyba u, chyba u mnie to jest tak jakoś...
Co ten koleś, kurde, czemu on się nie pali, powiedzcie mi?
Taki niefart. Eee, obrona przed e, ogniem?
Płomieniami? Ma takie coś?
Ja nie wiem, ja mam pięćdziesiąt procent odporności na przykład na ogień.
No i yy, co chciałem powiedzieć?
Tarczy.
No i, i ten. I, i zgubiłem myśl. I zgubiłem myśl. I to nie wiem już, co chciałem powiedzieć. No, aha, że YouTube nie ten, nie wrzu- po prostu choćby nie wiem ileś tam, ile, ile filmów robił, to YouTube ich nikomu nie pokaże. I wtedy musisz je gdzieś powrzucać, nie? Na jakieś fora, powysyłać znajomym. Tak, na Facebooka gdzieś.
No i ja tak mniej więcej robię, ale no trudno to zrobić, przynajmniej na YouTubie, a, a znajomi na przykład w ogóle tutaj z tym YouTubiem tak za bardzo nie, większość nie ma styczności, więc...
Hehe. No, no, bo to po prostu jest tak, że jak film, te pierwsze, jak każdy twój film będzie miał po pięć wyświetleń, to go mówię, YouTube go nigdzie nie pokaże, a jak ci się uda zdobyć, zdobyć te trzydzieści czterdzieści, to już gdzieś tam, wiesz. No.
Mm. Wiem, wiem o co chodzi.
Ale go zabiłem, wiedziałem od razu, koleś się tak ruszał, że było widać, że będzie spajem. Masakra. Niektórzy to tak chodzą. Chodzą, jakby chcieli powiedzieć, zabij mnie.
Ja nie, nienawidzę tych spajów. To, to jest najgorsza klasa, jaka mogłaby się, się trafić.
No ta, tu połowa serwera gra spajem. Oj, ale mnie zabili. To jakiś cwaniaczek mnie zabił.
To?
Cię wybiłem trochę naprzód.
O, trochę wybiłem. O! Zaliczyłem ci jakiegoś fraga.
Dogrywka jest? Ej, myśmy przegrywali tak mocno? Fuck, to trzeba wchodzić, bo nam zaraz przejmą i jest wtedy koniec.
No za bardzo nie mam jak wchodzić, bo tam ich jest aż czterech, więc trochę...
A nie... A nie, to my wygrywamy.
Nie no, my przegrywamy chyba. Nie!
Nie no, jak zero mamy czasu?
A nie, dobrze, to my teraz musimy tylko jeszcze tam wkroczyć i to roz... To dawaj, są, wbijamy.
No to ja już tam jestem, siedziałem, tak trochę sobie kucnąłem, żeby się ukryć.
A. O, jesteś, ominęłeś mnie.
Nie, to nie ja, to był spy. <laughs> Jeśli mnie widziałeś przed chwilą, to to był spy. No.
No jak? Przecież...
No i wygraliśmy.
O, jakiś... No.
Dlatego, wiesz, dlatego mówię, no tak sobie patrzyłem na twój kanał i ten, mówię, kurde. No, no i dlatego tu jesteś. I dlatego tu jesteś, bo mam nadzieję, że ludzie zerkną sobie na twój kanał, chociaż trochę tych osób, wejdzie, zobaczy i jak im się spodoba, to im się spodoba, nie?
Dzięki. Wielkie dzięki.
No jak im się nie spodoba, to im się nie spodoba, ale, ale może ktoś ten... Gry masz dość nietypowe, tak jak sam mówiłeś, trochę starsze i ten, i... I to też, wiesz, to też, to też daje ci, ci pewne szanse na tym właśnie, na, na samym początku, że ktoś, wiesz, jak, jakby miał do wyboru oglądać Max Payne'a u ciebie, a Max Payne'a u jakiegoś tam typa, co ma pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, to by pewnie wybrał tego drugiego, nie?
Ale ktoś, kto ma pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, nie będzie tego Spidermana nagrywał, czy tam Medievala, czy coś tam jeszcze innego.
No, zapewne. Dlatego ja to nagrywam, szczerze mówiąc.
No i, i takie gry akurat u ciebie można sobie zobaczyć. O. I tyle, a ja bym musiał poradnik zrobić o streamowaniu.
Dlaczego?
Trzeba jakiś dobry uczynek zrobić. Co ja zrobiłem? Payload Race. Coś kliknąłem, było do wyboru tryb gry, czy co?
Nic nie było. Wybierz następną grupę map jakaś jest.
A i zabili mnie.
Kolejna grupa map.
O, ja, a ja bym chciał pchanie wózka bym chciał, ale teraz, znaczy w sumie to już będziemy za niedługo kończyć film, bo jest...
Nie wiem. O, szkoda, że dopiero teraz powiedziałeś, bo miałem też wybór. Ale wziąłem atakowanie i obrona.
No, ja kliknąłem jedynkę. Ja kliknąłem jedynkę, bo wiesz, nie chciało mi się ten... Haha.
A jak byle co klikam. Jakoś sobie nie kojarzę tych miejsc.
O ty! O fuck, nie odepchnąłem w dobrym momencie. No. A to czekaj, mówiłeś o, mówiłeś o tych... Yy... Bo się pytałem o, o youtuberów i o tych nowych i o starszych, nie? A yy, dalej C T S G i J J Jokera to nie oglądasz, bo go nie ma za bardzo.
No, no, no. No J J Jokera już go nie ma, a T T S G już tak...
Podobno jest w Szwecji, na urlopuje się. Ale kto go tam wie? Mówił Ewares, że go widział w sklepie.
Znaczy, no nie wiem, bo...
Takie mam, takie mam informacje. <laughs>
Ja, ja żadnych informacji nie dostałem, więc... Żyję plotką po prostu, że, że chwilowo zakończył swoją karierę po prostu. Uważaj, bo Spy jest za tobą.
To jest spał, nie za mną.
Cześć, jak ty się nazywasz?
Są.
A, kurczę, bo tu jest drugi taki, jakiś też youtuber chyba.
Ale mój nick czy co? Jest. Czekaj. <laughs> Co za cwaniak. Chciał mnie zabić, a to się tak nie da są zabić. Zza rogu. Wyczekałem go za rogiem i zaatakowałem.
Ale zginęłeś, jak widzę.
Tak, ale go sam zabiłem, a tak jakbym tam biegał, to by mnie zabił. I bym nic nie zrobił. A mówię, za rogiem wyczekałem i go spłonłem. No widzę, jest jakiś długi jest na YouTubie. YouTube długi.
No.
Ale jego nick nie mieści się na liście.
Ja, możliwe, że ja, go, ja, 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 go, ja go z tobą myliłem.
Możliwe.
Kurde, jestem ostatnim i to się w ogóle nie podoba. Ale nie mam żadnej możliwości wymiany. Jest możliwość na Pyro. O, to teraz będę z sołem zawalał Pyro.
Czekaj, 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 bo tu idzie Blue. Oj, nie ma go.
I to ty. Nie, to nie ty. Cały czas nie mogę cię znaleźć na tej mapie.
Mhm, mhm. Nie, ja idę tutaj ich od tyłu zajść. Zajście od tyłu jest zawsze najskuteczniejszym zajściem.
Taktycznie? Bardzo. No.
O kurde, co on taki nieśmiertelny? Co za typo?
Jeszcze spy.
No dobra, umarł. Umarł, umarł, ale żył strasznie długo. Musimy ten, musimy się dobić do pierwszej tej.
Typo.
Do pierwszego miejsca muszę się dopchnąć.
O, teraz cię widzę.
Ale... No, a co ty też jesteś Pyro?
Nareszcie.
Jak ci tam idzie?
No teraz se wziąłem Pyro, bo już mam dosyć tego Demomana.
Żeby Pyro dobrze grać, to trzeba być, wiesz, yy, agresywnym graczem.
Chodź. Z sołem.
Nie, trzeba być agresywnym graczem. Musisz po prostu ryć się do przodu i nie bać się śmierci.
A.
E, mi to już zwisa, bo już tyle razy zginąłem, więc...
Oj, bo śmierć na Pyro czeka na końcu jego płomienia, zawsze.
<laughs>
I po prostu im bliżej płomień jest twojego ciała, tym, tym śmierć jest bliżej ciebie.
O!
Taki, tak sobie to wymyśliłem, taką metaforę i po prostu jak podchodzisz do kogoś i wkładasz mu tego swój miotacz ognia w tyłek, to już wtedy płomień jest na, na końcówce twojego miotacza ognia i to oznacza, że zaraz zginiesz, bo już jesteś za blisko.
Hmm. <laughs> Miotacz ognia w tyłek.
O, potknął się koleś. Czemu ten koleś tylko z shotguna strzela? Ahaha, ci chyba chcieli uciec, co?
A nie wiem.
Oj, dałem się zrobić na starą sztuczkę jeżową, ale zabiłem typa.
O, jest! Pierwszy frag nareszcie.
Zabiłem typa revenge. No powiem ci, wziąłem pyro, to chłopaki... O nie, a przyjęli nam. No to nie tak dobrze, nie tak ten. No.
O, trochę tu ich podjarałem.
No czekaj, bo może jakiś kontrowersyjny temat się ciebie zapytam. O.
A proszę cię bardzo.
Ale zapomniałem, jakie wszystkie kontrowersyjne tematy teraz na forach chodzą. O! Oszustwa w konkursach, że ktoś robi konkurs. Taki ostatnio temat przeczytałem. Ktoś robi konkurs, ale tak naprawdę nie daje tych nagród, które ten... Co o tym myślisz?
E, a...
Znaczy w sumie tu można myśleć tylko jedno, ale... Trochę retoryczne pytanie.
Znaczy, no to jest trochę oszukiwanie, no to wiadomo, to już wiadomo, ale to, to, to tylko robią ci, co na przykład mają mało subów, czyli na przykład w takim wypadku mógłbym ja takie coś zrobić.
Niby tak, znaczy mi się wydaje, że to kom- kompletnie nie ma sensu trochę, nie?
Ale ja tak...
Bo on i tak ci ludzie nawet jak go zasubują,
No w pewnym sensie ma sens, bo sub, sub, suba dostanie jakieś tam...
no ale ile on tych subów dostanie?
A no nie wiem, jak do, dobry rozgłos dostanie, to, to może trochę, trochę tego zdobyć.
Haha, zepchłem go!
Ale dokładnie nie powiem ci, <laughs> on może do, za takie coś dostać.
No ja też nie wiem, ale patrząc po tych kanałach, które to stosują, to chyba niedużo. <laughs>
To jest głupiego robota.
No, no. Czekaj, bo ja tutaj, kurde, wbijam się w tych kolesi, oni umierają, ale...
To bardzo. YouTube. Dlaczego on się nie podpalił? O lol.
Bo on się właśnie coś nie pali, ten spy. Jest jakiś dziwny. O, ale ten się spalił na przykład. Jak widzę Pyro wracającego do respa, to od razu wiadomo, że to spy. Nie wiem skąd to wiem, ale...
A Spy to się w ogóle może podpalić? Pa, znaczy Pyro?
Co Pyro? A, bo Pyro się nie może podpalić.
No właśnie.
No ale ten spy jest dziwny, bo ten spy się w ogóle nie pali. O nie, teraz się zapalił.
O.
O, piękna sprawa.
Czyli, czyli, czyli dobrze.
Jest! O, i na pierwszym miejscu.
O, wygrana.
Dobra, mister MsPatiBoy. mister MsPatiBoy, kończymy, co? Tym dobrym akcentem, tą moją wygraną.
No.
I twoją też zresztą. Gdzieś tu musisz być na liście, no.
No zresztą też.
No.
Jestem tam na dole.
Zmieściłeś się jeszcze w ekranie wyników.
<laughs> Jest dobrze, <laughs> jest dobrze.
Bombowo.
O, i Tolo jest. Ciekawe, czy Tolo to jest Tolo. To chyba to nie jest Tolo, to jest jakiś tam inny Tolo.
Oszust.
Yy, dobra, mister O, właśnie, bo się skończyło. To ja tobie dziękuję za ten, za to, że wystąpiłeś w moim programie gościnnie.
Mm. To ja dziękuję.
Może nasze tematy nie były zbyt ambitne poruszane, ale, ale mam nadzieję, że moi widzowie usłyszeli, jak ten, jak mówisz. Jak grać nie zobaczyli, ale jak grać zobaczą sobie na twoim kanale, nie? Jak tam zaglądną.
Nie, bo nie nagrywałem, niestety.
Ale mówię o inne materiały, nie? Na inne materiały mogą spojrzeć i, i takie, tak jak żeśmy wspominali, mister MsPatiBoy nagrywa y, starsze gry, trochę takie zręcznościówki, Medieval, Rayman, Spider-Man.
A, no, no tak, tak, tak.
No, no i tyle. Więc ja zapraszam na kanał mister MsPatiBoy, a tobie dziękuję, trzymaj się, cześć!
Cześć.